Targi Pracy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Bydgoszcz informuje. Za nami kolejne wydarzenie, które przyciągnęło wielu mieszkańców Bydgoszczy i okolic. W Bydgoskim Centrum Targowo-Wystawienniczym odwiedzający mieli okazję porozmawiać z wystawcami, zrobić zdjęcie do C V, a także skonsultować się z doradcami zawodowymi.
Obecnie poszukujemy specjalistów do naszej firmy, specjalistów od I T, od automatyzacji, optymalizacji procesów.
Aktualnie poszukujemy inżynierów budownictwa e, oraz osoby do działu wsparcia, takich jak specjalista do spraw I T, e, osoby do administracji.
Poszukujemy osób, które posługują się rysunkiem technicznym, potrafią e, posługiwać się również elektronarzędziami. Mogą być to osoby, które e, komunikują się w języku polskim albo w języku angielskim. Spawacze, ślusarze, elektromonterzy, mechanicy, monterzy.
Poszukujemy młodych inżynierów specjalności głównie górnictwo, elektryka, mechanika.
Firmy z branży przemysłowej, budowlanej oraz handlowej, takie jak PESA czy Lidl, oferowały liczne stanowiska pracy. Były również dostępne warsztaty, które pokazywały, jak napisać C V oraz jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej. Czytaj więcej na bydgoszcz informuje kropka p l.